Zawsze marzyło nam się, aby w środku sezonu taką imprezę zorganizować, aby pokazać szczególnie tym, którzy przyjeżdżają i to bardzo masowo, że Świnoujście to jest prawdziwe miasto historii. Nie tylko tych fascynatów i pasjonatów i y, mieszkańców Szczecina, którzy bardzo często nas odwiedzają nawet w ramach Dni Twierdzy, ale tych ludzi nawet z drugiego końca Polski. A takie imprezy wydaje mi się, że są najlepszą formułą do tego, aby te wspaniałe nasze fortyfikacje i tą historię miejscową w godny i fajny, ciekawy sposób prezentować. Drugi pretekst jest ściśle związany z Karuzelą Kultury, która dała nam nowe możliwości. Te nowe możliwości to to, że udało nam się wyrwać Bogusia Wołoszańskiego, który tutaj w sposób, wydaje mi się, ciekawy, godny i w taki swój sposób, taki magiczny, poprowadził to z, z odpowiednim stylem, wzmacniając te nasze odczucia. W ramach tych potyczek pokazaliśmy trzy takie charakterystyczne elementy. Atak szturmowców, czyli tych barbarzyńców z maczugami, którzy wpadali w sposób bezlitosny, oczyszczali nieprzyjacielskie okopy. Mówimy oczywiście o, o pruskich szturmowcach. Atak gazowy, przerażająca broń. Nie chcieliśmy tutaj epatować zbyt teatralnie tym, jak była to okrutna metoda zabijania, chociaż były takie pomysły, aby w sposób taki indywidualny zademonstrować. Jednak w związku z porą i tym, że spodziewaliśmy się dużo młodzieży, z, z tego podkręcania w, w tej sceny zrezygnowaliśmy. No i chyba najbardziej efektowny także dla publiczności atak czołgów, czyli pierwsze czołgi użyte podczas bitew w historii wojskowości, czyli czołgi F T siedemnaście, aż dwa, świętej pamięci Roberta Z, z Torunia, które tutaj w, w, które tutaj w ogniu i przy, wydaje nam się, dobrej pirotechnice pokazały swoje olbrzymie, olbrzymie możliwości. Mamy nadzieję, że tej parotysięcznej publiczności, która nas tutaj dzisiaj odwiedziła, te widowisko przybliżyło tę, tą ciekawą historię i wszystkim, że się podobało. I że w ten sposób udało dzięki kolegom rekonstruktorom przede wszystkim zarazić się przynajmniej kilka osób tą wspaniałą pasją, miłością do naszej historii, bo ta historia tak naprawdę to nasza tożsamość i biorąc pod uwagę to, co się teraz dzieje, na przykład próby albo już likwidację dodatkowych godzin z historii, tak, zapominanie o tym, jak ona jest istotna dla naszej tożsamości narodowej, do kształcenia postaw patriotycznych, że takich lekcji jak ta świnoujska powinna być jak najwięcej.
Znaczy przede wszystkim jest to z, e, zupełnie inna lekcja historii. Ludzie mogą zobaczyć to na żywo, potem podejść, zobaczyć sprzęt, porozmawiać. Także to jest całkowicie lekcja interaktywna, tak? To nie jest tak, że sobie siedzimy w szkole i tam nauczyciel coś tam nam mówi, o czym nie mamy żadnego pojęcia. Tutaj wi- widzimy to na żywo, tak? Możemy to zobaczyć, dotknąć. Imprez jest raz więcej, raz mniej, ale zawsze, zawsze jest zainteresowanie bardzo duże. No jednak to ludzi przyciąga. Jest to rzecz naprawdę ciekawa.
W dzisiejszej imprezie uczestniczyły, uczestniczyły grupy rekonstrukcji historycznej z całej Polski. Były grupy ze Świnoujścia, ze Szczecina, z Gniezna, z Polic oraz z kilku innych miast. Tego typu imprezy skierowane są dla, nie tylko dla mieszkańców naszego miasta, ale również dla turystów przyjezdnych. E, oprócz oczywiście inscenizacji, którą można było zobaczyć, każdy po imprezie mógł sobie podejść do rekonstruktora, zrobić zdjęcie w oryginalnym hełmie, e, dotknąć bądź wsiąść do oryginalnego czołgu, zobaczyć, jak wygląda prawdziwy karabin. E, mo- można było teoretycznie przenieść się w czasie, zobaczyć, jak to kiedyś mogło wyglądać.
Rekonstrukcja historyczna, żywa historia. No, dla nas całe życie tak naprawdę jako rekonstruktorów, tak? No, są wakacje, Fort to jest muzeum, to, no, to, jest, to, to jest turystyka, tak jak tu widzimy, to jest przecież położone nad morzem, to jest bardzo dużo ludzi, ale praktycznie do wszystkich, do każdego odbiorcy, i do dziecka, i do dorosłego, i do emeryta, bo każdy znajdzie coś dla siebie. To jest może specyficzne, bo nie każdy może tam, to, to jest wojna, tak? Tu się ludzie, ludzie, ludzie zabijali się dla wielkiej polityki, ale, ale pokazane to właśnie w tym jakby nurcie rekonstrukcji historycznej przybliża na pewno to w jakimś stopniu. Ta pierwsza wojna w ogóle była zapomniana przez lata i dopiero teraz się okazuje, że to byli też ludzie, to byli nasi pradziadkowie, dziadkowie, tak? Którzy tak naprawdę nikt o nich nie mówi. Zawsze mówi się o drugiej wojnie i na tym się kończy. A wcześniej pierwsza wojna nie istniała nawet w świadomości ludzi. Dopiero teraz krok po kroku się to jakby przybliża, a dla nas była na tyle istotna właśnie, że z tej pierwszej wojny wykluła się nasza niepodległa Polska, tak?